Cześć na... I wiem, że przed chwilą nagrywałem kolejny odcinek, przed chwilą skończyłem nagrywać odcinek, ale wyszedł nowy update do Talking Tom Hero Dash. Muszę, po prostu muszę. Moonlight Angela, dobra. Są jakieś nowe. Tego stroju nie było. Tego też nie. To na pewno u Toma też się coś zmieniło. Tego mu nie, tego nie miał. Tego nie miał. Tego nie miał. Dobra. Dobra. Włączyłem sobie reklamę. Wiem, że nie cierpię reklam. Wiem, że nie cierpię reklam. I akurat to od pszczoły. Podróbka Talking Toma. Podróbka Talking Tom. Super. Zaczekajcie chwilę, wyłączę to. Okej. Muszę zobaczyć coś w tym nowym update'cie. Tylko w sumie dlatego nagrywam ten odcinek. Okej. Tyle hajsu naraz nie da się go zebrać. Da się je tym wybić. Tylko trzeba mieć naprawdę skilla. No. Dobra. Nie wierzę, że to był mój rekord.
Dobra. Dobra, niech będzie. Chociaż ja i tak ty, tych speed boostów nie używam. O. A no, a no faktycznie. Czekajcie chwilę. No czekajcie. Okej, już jestem. Między klawiszem keyboardem pestka wpadła. Nie mogę, nie mogę jej wyciągnąć, ale na szczęście nadal działa. Chwila. Zobaczcie. Pomiędzy te dwa wpadła pomiędzy te najgrubsze. Między to H A C najgrubsze. I działają. Na szczęście. Najpierw ulepszam te za kryształy. Muszę już ten, muszę już ten keyboard wyłączyć. Dobra, wyłączony. Na razie to, co mogę, to tańsze. Te tańsze się ulepsza. Chwila. Dobrze, że to usunęli. W innych wersjach on tam sikał. Dobrze, że, że to usunęli. Nie wiem. Nie wiem, kiedy był ten update nocą. Nie wiem, kiedy był ten update, który daje... Nie wiem, te nocne rzeczy. Tam był Nightmare. Ten update, który tam dodaje nocne rzeczy. Nie wiem, kiedy on był. Ale jak jest, to nagrywam.
Doczekajcie. Okej. Już jestem. Doczekajcie. Wyjdę z tego. O, tu. Tak, o, żeby się resetowało. Teraz tu. Nie. Ale mam tą regularną. Okej. O, jest od pszczoły. Bo niedługo będę miał Angelę pszczołę. Czekajcie. Już drugi raz pod rząd ta reklama. Dobra. O, od pszczoły. A nie. To od Toma. Dobra. Jeszcze. No trzy razy pod rząd. Co to ma być? Dobra, nieważne. Ważne, że jest skrzynia. Okej, zaczekajcie chwilę. Tylko włączę net. Dobra. Chyba niedługo będzie ratowanie Henka. Do tego czasu mój kolega, mój kolega wszystko o tej grze powiedział. Wiem, że teraz będzie Henk. A, w ogóle trochę hajsu zdobyłem. Półlepszam se. Ale najważniejsze to, bo mnie stać. I to będzie. Nie będę wam przynudzał tą zwykłą bitwą. A, co ja gadam? Nie będę was przynudzać zwykłym biegiem. Będzie ratowanie Henka. Go. A on nowe starcze. I teraz trzeba spamić. Nawet w tej chwili spamię.
Ha! <laughs> Za łatwo. Mam nową postać. Tym razem Ginger. Super. Bo kolega miał wszystkie, ale mu mama kazała usunąć w sumie. Miał wszystkie postacie, mu mama kazała usunąć tą grę, bo grał na jej telefonie, mu zawalała. Jej telefon to faktycznie to jest, to jest zawalony nawet bez, nawet bez tych gier. Dlatego teraz tylko filmy na YouTube. Dlatego teraz ogląda tylko filmy na YouTube. Super. Dedłem. A nieważne, karty. Karty mi pomogą. Ginger już chyba w tym odcinku nie uratujemy. Kiedyś, kiedyś mi kolega pozwolił zagrać. Wybrałem akurat tamtą. Wybrałem akurat tą planszę Chiny, bo myślałem, że będzie fajna. Polazłem tam, a polazłem tam na dach i przegrałem. I se przegrałem. Nie cierpię tego dachu. Moment. Mogę ulepszać, ale tylko za kryształy. To jasne, że to tańsze. I teraz już mnie nie stać. I teraz już mnie nie stać na nic. Dzisiaj raczej nie... Dzisiaj raczej nie skończę tego etapu. Za to skończę odcinek. Więc pa, trzymajcie się i cześć.